Synod, dlaczego potrzebujemy wzajemnego słuchania i może przez nie mówić Duch Święty? Można wskazać przynajmniej cztery powody, odpowiadając na to pytanie. Dwa dotyczące w ogóle wszystkich ludzi i dwa dotyczące szczególnie ochrzczonych i starających się żyć w Duchu Świętym. I przy każdym z tych powodów oprę się na jednym ze świętych Kościoła. Po pierwsze, potrzebujemy wzajemnego słuchania, bo to jeden z naszych sposobów na lepsze poznanie prawdy. Święty Tomasz z Akwinu mówi, że człowiek jest zdolny do poznania prawdy o rzeczywistości, ale zawsze poznaje prawdę aspektowo, to znaczy ujmuje rzeczywistość pod pewnym względem, nie poznaje jej absolutnie jak Bóg, ale właśnie w jakiś określony sposób, pod pewnym kątem. I co się z tym wiąże? We wzajemnym słuchaniu może być tak, że możemy od kogoś innego dowiedzieć się o rzeczywistości coś więcej, poznać prawdę o rzeczywistości lepiej, dlatego że ktoś uchwycił jakiś aspekt, który nam umykał. I tak samo my możemy sprawić, że jego poznanie prawdy będzie pełniejsze. A ponieważ ostatecznie każda prawda pochodzi od Ducha Świętego, to w taki pośredni sposób Duch Święty może działać właśnie we wzajemnym spotkaniu i słuchaniu. Po drugie, wzajemne słuchanie jest potrzebne, bo Pan Bóg tak urządził ten świat, że mamy różne dary, różne talenty, różną wrażliwość i potrzebujemy tego, co mają inni i sami innym mamy służyć przez to, co my mamy. Tak Bóg mówi o tym w objawieniach świętej Katarzyny ze Sieny, zapisanych w jej dialogu o Bożej Opatrzności. Cytuję: Mogłem obdarzyć ludzi tym wszystkim, czego im potrzeba dla duszy i dla ciała, lecz chciałem, aby jedni potrzebowali drugich i aby byli mymi sługami w udzielaniu łask i darów, które otrzymali ode mnie. To, jak wzbogacimy siebie nawzajem we wzajemnym słuchaniu, także pochodzi pośrednio od Boga, od Ducha Świętego. Te dwa pierwsze powody, ten pierwszy i drugi dotyczą wszystkich ludzi, natomiast dwa następne, trzeci i czwarty, szczególnie dotyczą ochrzczonych.
Trzeci powód potrzeby wzajemnego słuchania wynika z tego, co pisze święty Jan Apostoł w swoim pierwszym liście, w rozdziale drugim. Pisze: macie namaszczenie od świętego i wszyscy jesteście napełnieni wiedzą. Wszyscy ochrzczeni mają namaszczenie od Ducha Świętego. Kościół później zaczął to nazywać zmysłem wiary. I we wzajemnym spotkaniu i słuchaniu ten zmysł wiary może się jakoś ujawniać. Nawet jeżeli na początku ludzie żyjący wiarą mają wyczucie tych spraw, które nie jest do końca jasne i dopiero we wzajemnym słuchaniu i rozmowie i rozeznawaniu też z udziałem pasterzy Kościoła to się jakoś rozjaśnia. Duch Święty może mówić przez to namaszczenie, przez ten zmysł wiary, którego sam nam udzielił. I ostatni, czwarty powód znajdziemy u świętego Benedykta z Nursji, kiedy w swojej słynnej regule dla mnichów pisze o zwoływaniu braci na radę. Pisze tak. Ilekroć trzeba w klasztorze podjąć jakąś ważną decyzję, niechaj opat zwoła całą wspólnotę i przedstawi jej, o co chodzi. Wysłuchawszy opinii braci, niech ją sam rozważy, a następnie zrobi to, co uzna za bardziej wskazane. Powiedzieliśmy zaś, że wszystkich należy wzywać na radę, gdyż Pan często właśnie komuś młodszemu objawia to, co jest lepsze. Można powiedzieć, że synod w obecnym kształcie jest taką rozszerzoną radą w Kościele, gdzie wszyscy są zwołani, a Bóg może objawić coś szczególnie cennego każdemu z jej uczestników, a może właśnie zechce to zrobić tym, którzy są najmłodsi, czyli pod jakimś względem w Kościele ostatni.